Walc a-moll został napisany przez Fryderyka Chopina w ostatnich latach jego życia. Utwór został wydany dopiero jedenaście lat po śmierci kompozytora w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku pod nazwiskiem uczennicy naszego wielkiego mistrza baronowej Rothschild i aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku nie był uważany za utwór Chopina. Piękno walca a-moll tkwi w jego prostocie, co niezwykle dobitnie podkreśla geniusz i wielkość naszego wielkiego mistrza Fryderyka Chopina.
Za moment o tym przekonacie się Państwo sami. Usłyszymy Fryderyka Chopina walca a-moll, opus pośmiertne, w opracowaniu na sześć rąk Petera Lawsona. Aranżacji na orkiestrę dokonał Waldemar Różański, a przed Państwem Andżelika Boczoń, Maria Pawlisz i Alicja Grządziel z klasy fortepianu Agaty Widłak i Małgorzaty Pruchnickiej. Towarzyszy im Krakowska Orkiestra Wolontariuszy pod dyrekcją Marty Dramowicz-Wojtackiej.